Szanowni Państwo, witam na kolejnej inauguracji Roku Akademickiego w Wyższej Szkole Inżynierii i Zdrowia w Warszawie. To kolejny rok zmagań z pandemią COVID dziewiętnaście, ale dla naszej uczelni to kolejny rok dynamicznego rozwoju. Tworzymy nowe kierunki studiów inżynierskich, chemię ogólną, inżynierię ochrony zdrowia i promocji, a także studia magisterskie, technologię kosmetyków. Kierunki, które tworzymy, są odpowiedzią na potrzeby społeczno-gospodarcze. Obserwujemy prawdziwy rozkwit chemii, przemysłu chemicznego oraz przemysłu kosmetologicznego. Przemysł chemiczny staje się branżą strategiczną, na którą składa się ponad jedenaście tysięcy przedsiębiorstw tworzących wiele miejsc pracy. W Polsce to jest trzeci największy sektor i zatrudnia blisko ćwierć miliona pracowników. Polskie kosmetyki dostarczane są dziś do stu siedemdziesięciu pięciu krajów świata. Polska jest szóstym producentem kosmetyków w Unii Europejskiej. To właśnie w takich firmach znajdują zatrudnienie nasi absolwenci. Innym aspektem w ochronie zdrowia staje się problematyka zarządzania bezpieczeństwem produktów żywnościowych. A przemysł rolno-spożywczy jest drugi co do wielkości, jest jako sektor gospodarczy w Unii Europejskiej. Pokazuje to skalę potrzeb w obszarze nieustannej kontroli i dbałości o ochronę życia ludzkiego. Jednocześnie badania pokazują, że pracodawcy mają ogromny problem ze znalezieniem inżynierów wszelkich specjalności. A dane za dwa tysiące dwudziesty rok wskazują na dynamiczny rozwój przedsiębiorstw z branży farmaceutycznej i medycznej, co przekłada się na zwiększone zapotrzebowanie na inżynierów, zwłaszcza w obszarze produktów szybkozbywalnych, takich jak kosmetyki czy artykuły spożywcze. Uruchomienie studiów na kierunkach technologia kosmetyków, chemia ogólna czy inżynieria ochrony zdrowia i promocja okazuje się wręcz niezbędnym narzędziem wymagającym, wspomagającym dalszy rozwój wspomnianych branż.
Nowe obszary i kierunki kształcenia związane są z wielkimi inwestycjami w naszą infrastrukturę uczelnianą. Zmodernizowaliśmy pracownie kosmetologiczne, chemiczne, pracownie anatomii. Utworzyliśmy zupełnie nowe pracownie analizy chemicznej, podologiczno-kosmetyczną czy planowania diet. Nie zapomnieliśmy o innych potrzebach naszych studentów. Otworzyliśmy nowe strefy wypoczynkowe dla stale zwiększającej się liczby naszych studentów. I wszystkie pracownie znajdują się w kampusie numer dwa. Oprócz tego realizujemy szereg projektów unijnych, między innymi jak modyfikacja kierunku kosmetologia w naszej uczelni, gdzie już pierwsi absolwenci uzyskali tytuł magistra kosmetologii. To pierwsze studia magisterskie realizowane w nowatorskiej formule przy współpracy z przedsiębiorcami, którzy prowadzą zajęcia specjalistyczne w środowisku zawodowym, w klinikach, w gabinetach kosmetycznych, a także we współpracy z ośrodkami medycznymi, w których odbywają się zajęcia kliniczne. Inny z projektów to Wyższa Szkoła Inżynierii i Zdrowia dostępna dla wszystkich. Otwieramy się bardzo szeroko na osoby z niepełnosprawnościami. W tym celu przeprowadziliśmy cały szereg ogromnych zmian organizacyjnych. Podnosimy kompetencje władz uczelni, naszej kadry. Dla sprawnej koordynacji działań z tego zakresu powołaliśmy Radę do Spraw Osób z Niepełnosprawnościami przy pełnomocniku rektora do spraw osób niepełnosprawnych. Naszym głównym celem jest nie tylko wspieranie i rozumienie, głębsze wsłuchiwanie się w potrzeby osób z niepełnosprawnościami, ale także unikanie jakichkolwiek form wykluczania tych osób z procesu kształcenia. Nauka zdalna dotknęła nas wszystkich. Znacznie jednocześnie przyspieszyła ona działania w zakresu informatyzacji i cyfryzacji uczelni. Nasi studenci mają możliwość korzystania z wielu narzędzi. Między innymi mają zapewniony dostęp do platformy i narzędzi kształcenia zdalnego Cisco WebEx, ClickMeeting. Mają dostęp do wirtualnego dziekanatu. Dostęp do sieci Wi-Fi w obu naszych kampusach jest oczywistością. Jednocześnie dostęp do sprzętu komputerowego, który wspomaga proces kształcenia, w tym specjalistyczny sprzęt dla osób z niepełnosprawnościami. Warto dodać, że nasza uczelnia bierze udział w przedsięwzięciu Ministra Edukacji i Nauki Wsparcie uczelni niepublicznych w zakresie prowadzenia zajęć z wykorzystaniem metod i technik kształcenia na odległość. Jak Państwo słyszą, wchodzimy w nowy rok akademicki pełni zapału i entuzjazmu. To wynik koncentracji na naszych strategicznych założeniach.
Ten rok akademicki będzie wyjątkowy. Będzie wyjątkowy dlatego, że wykorzystujemy naszą wiedzę, potencjał naszych pracowników po to, żebyśmy lepiej wiązali się z otoczeniem społeczno-gospodarczym, z potrzebami naszych interesariuszy. I owocem tych naszych starań jesteście wy, świe-, świeżo zrekrutowani nasi studenci, których zapraszamy do naszych obu kampusów. Dziękuję. Proszę o zabranie głosu rektora, pana doktora Sebastiana Grzyba. Bardzo proszę, panie rektorze.
Szanowni Państwo, Panie Kanclerzu, wykładowcy, pracownicy uczelni i przede wszystkim Wy, drodzy studenci, cała społeczność akademicka Wyższej Szkoły Inżynierii i Zdrowia w Warszawie. Inaugurujemy nowy rok akademicki. Przed nami nowe inicjatywy, nowe projekty, nowe wyzwania. Ostatni trudny dla nas wszystkich okres pokazał, że uczelnia zdała egzamin. Organizując nauczanie w sposób profesjonalny i z uwzględnieniem zarówno formy zdalnej, ale też pamiętając o kształceniu umiejętności praktycznych i zachowując je w formie stacjonarnej. Na odpowiednio wysokim poziomie i bardzo efektywnie, tak abyście wy, drodzy studenci, mogli dobrze zdać wszystkie swoje egzaminy. Wszystkim Państwu wykładowcom, wszystkim pracownikom uczelni za Waszą pracę, zaangażowanie, a Wam, drodzy studenci, za zaufanie i współpracę bardzo serdecznie dziękuję. Nowy rok akademicki to także nowy okres w Waszym, drodzy studenci pierwszych roczników studiów, życiu. Wybór kierunku studiów to dzisiaj także wybór konkretnej uczelni, która na takim kierunku dane kształcenie prowadzi. Dziękuję wszystkim studentom, a szczególnie gorąco Wam, drodzy studenci pierwszego semestru, że wybraliście Wyższą Szkołę Inżynierii i Zdrowia w Warszawie jako uczelnię, w której chcecie studiować, zdobywać wiedzę, umiejętności i doświadczenie. Jesteśmy wszyscy tutaj do Waszej dyspozycji. Pamiętajcie jednakże, że warto wymagać także od samych siebie. Warto wysoko stawiać poprzeczkę. Włożony trud, praca, zaangażowanie będą wówczas w pełni wartościowe, docenione, a satysfakcja z osiągniętych celów ogromna. Zapewniam, że dołożymy wszelkich starań, aby Wam w dążeniach do tych celów i ich osiągnięciu pomóc. Tak, abyście finalnie mogli uzyskać solidne wykształcenie na wyższym poziomie.
Rozwijamy się dla Was na bieżąco. Nowe powierzchnie, nowe kierunki studiów, rozwój całej uczelni to teraźniejszość i zapewniam, że także najbliższa przyszłość. Na bieżąco dbamy o to, aby studiowanie było dla Was jak najbardziej efektywne i zarazem komfortowe, a oferta kształcenia była dopasowana do realiów, jakie dyktuje rynek pracy. Tak, abyście kończąc studia na wybranych przez Was kierunkach mogli znaleźć zatrudnienie i abyście stali się zawodowcami i profesjonalistami, jak na absolwentów dobrej uczelni zawodowej przystało. Moi drodzy, chciałbym i tego wszystkim Państwu i sobie życzę i o to wszystkich Państwa bardzo proszę, abyśmy dbając o wysoką jakość kształcenia, taką profesjonalną, nowoczesną, rozwojową i przyjazną studentom uczelnię dalej wspólnie, we wzajemnym zrozumieniu i współpracy mogli tworzyć. Wszystkim Państwu, wykładowcom, pracownikom uczelni i Wam, drodzy studenci, życzę w tym nowym roku akademickim wszelkiej pomyślności, satysfakcji z codziennej pracy i nauki, sukcesów zawodowych, naukowych, dydaktycznych oraz zdrowia, spokoju, radości i optymizmu na każdy dzień. Gaudeamus igitur, radujmy się więc. Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, mam zaszczyt i przyjemność zakomunikować Państwu, że z nowym rokiem akademickim powołałem na stanowisko prorektora do spraw nauki panią doktor nauk chemicznych Karolinę Krzywoszyńską. Zapraszam, pani doktor. Gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę o wygłoszenie przemówienia.
Dziękuję. Szanowni Państwo, Panie Rektorze, Panie Kanclerzu, Panie Prorektor, społeczności akademicka, pracownicy uczelni oraz Wy, studenci. Dziękuję za powierzenie mi tak ważnej funkcji prorektora do spraw nauki w Wyższej Szkole Inżynierii i Zdrowia w Warszawie. Uczelnia ta jest szczególna, gdyż w bardzo skuteczny sposób kształci studentów w kierunku praktycznych umiejętności wynikających bezpośrednio z zapotrzebowania y, pracodawców. To niezmiernie istotne, gdyż program studiów nie może funkcjonować w oderwaniu od rynku pracy. Istotnym elementem współpracy uczelni ze środowiskiem społeczno-gospodarczym jest otwarcie na rozwój naukowy studentów i pracowników uczelni.
Sytuacja pandemiczna, z którą zmagamy się od ponad roku, pokazała bardzo wyraźnie, jak ważny jest przede wszystkim obecny i skuteczny dialog pomiędzy społeczeństwem a pracownikami naukowymi. Dialog ten powinien być rozważany zarówno z wektorem skierowanym od społeczeństwa do naukowców, ale także w przeciwnym kierunku. Możliwe jest pokazanie naszym studentom, studentom, jak ważne jest samodzielne weryfikowanie źródeł informacji, sortowanie danych i metodyczne wyciąganie wniosków. Każdy z Was ma prawo posiadać narzędzia i umiejętności umożliwiające interpretowanie zgromadzonych danych i formułowanie samodzielnych, opartych na faktach opinii. Widzę Was, szanowni studenci, jako absolwentów tej uczelni, którzy posiadają taką możliwość i dla których internetowe memy są tylko rozrywką, a nie źródłem informacji lub co gorsza medium opiniotwórczym. Budowa infrastruktury i zaplecza naukowego na uczelni otwiera możliwości do skuteczniejszej reakcji na bieżące wydarzenia oraz poszerza kanały współpracy z obecnymi partnerami biznesowymi Wyższej Szkoły Inżynierii i Zdrowia, a także stwarza przestrzeń do nawiązania nowych relacji w tym zakresie. Uczelnia nastawiona jest na rozwój w tym aspekcie, a moim zadaniem jest dopilnowanie, abyście wy, studenci, byli również beneficjentami tego procesu. W mojej opinii dużo łatwiej przyswaja się wiedzę w komfortowych warunkach, które od lata dla swoich studentów tworzy Wyższa Szkoła Inżynierii i Zdrowia w Warszawie. Mam nadzieję, że ten rok akademicki będzie dla Was, studentów, rokiem nowych możliwości, gdzie w bezpiecznych warunkach będziecie mogli realizować swoje cele dydaktyczne, zawodowe i mam nadzieję, że również naukowe, do czego Was bardzo zachęcam. Zapewniam Was, że podążanie ścieżką poszukiwania wiedzy, czyli stawiania pytań i próby znalezienia odpowiedzi na te pytania, sprawia wielką satysfakcję. Wiedza i nauka to najlepszy pokojowy sposób wpływania na rzeczywistość. A pamiętajcie, że wiedza uskrzydla. Takie hasło przyświeca naszej uczelni i dosłownie dzielą nas zaledwie dni, godziny, a nawet minuty od tego, byście sami się o tym przekonali. Poza pracą na stanowisku prorektora będę prowadzić również zajęcia dydaktyczne. I mam nadzieję, że nasze spotkania nie będą jedynie jednokierunkową transmisją danych, a bardziej interaktywnym wydarzeniem, w którym mam nadzieję, że będziecie chętnie brali udział. Jestem osobą otwartą i jako doświadczony wykładowca deklaruję moją dostępność dla Was, studentów. Zachęcam również do skorzystania z tej możliwości. I bardzo dziękuję i już cieszę się na spotkanie z wykładowcami i studentami Wyższej Szkoły Inżynierii i Zdrowia w Warszawie.
Szanowni Państwo, z uwagi na dynamiczny rozwój naszej uczelni zdecydowałem o powołaniu dwóch koordynatorów. Pani Agnieszki Statecznej-Mędrek na koordynatora kierunków chemia kosmetyczna i technologia kosmetyku oraz pani Patrycji Marciniak na koordynatora kierunku kosmetologia studia pierwszego i drugiego stopnia.
Szanowny Panie Rektorze, szanowne władze, szanowni studenci. Jestem zaszczycona powołaniem mojej osoby na stanowisko koordynatora dla kierunków chemia kosmetyczna i technologia kosmetyku. Niniejsze powołanie jest dowodem uznania dla mojej dotychczasowej pracy akademickiej i wytrwałości w realizacji celów zawodowych. Niewątpliwie to nowe wyzwanie jest również dużym obowiązkiem i odpowiedzialnością za kształtowanie kompetencji praktycznych naszych studentów, które przecież są tak ważne w przemyśle kosmetycznym. Dołożę wszelkich starań, by efektywnie uczestniczyć w dynamicznym rozwoju uczelni, który z dumą obserwuję od kilkunastu lat i cieszę się, że mogę być jego częścią. Dziękuję.
Szanowny Panie Rektorze, szanowne władze i szanowni studenci. Czuję się zaszczycona powołaniem mojej osoby na stanowisko koordynatora kierunku kosmetologia na studiach pierwszego i drugiego stopnia. Będąc jednocześnie praktykiem w zawodzie od prawie dwudziestu lat, doskonale wiem, że praktyczne aspekty kształcenia w zawodzie kosmetologa muszą opierać się na nowoczesnej technologii, na wiedzy opartej na badaniach naukowych i na badaniach klinicznych, a także na współpracy z przedstawicielami środowiska gospodarczego. Dlatego też, piastując to stanowisko, będę dążyć do wzmocnienia i utrzymania relacji naszej uczelni z branżą beauty, a także z podmiotami, które dla tej branży są wprost kluczowe. Mam tu na myśli gabinety i kliniki kosmetologiczne, ośrodki medyczne, profesjonalne gabinetowe marki kosmetologiczne oraz wiodących dostawców technologii high-tech. Wszystko po to, aby nasi studenci już w okresie studiów mogli poznać środowisko zawodowe kosmetologa, jak i również realia tej pracy.
Moim celem będzie również wyposażenie naszych absolwentów w taki zasób wiedzy i umiejętności praktycznych, także tych unikalnych, które pozwolą im na swobodną współpracę w przyszłości z lekarzami, dietetykami, fizjoterapeutami, a to wszystko w duchu holistycznego podejścia do kosmetologii, dla której podwalinami jest ochrona i promocja zdrowia. Drodzy studenci, wybierając studia kosmetologii w Wyższej Szkole Inżynierii i Zdrowia w Warszawie, podjęliście mądrą i trafną decyzję. Możecie mi w tej kwestii zaufać. Dlatego czekam na Was na uczelni, aby móc dzielić się z Wami moją pasją do kosmetologii i żebyśmy wspólnie mogli tą pasję rozwijać. Dziękuję i do zobaczenia.
Szanowni Państwo, drodzy studenci, bardzo proszę Panią prorektor do spraw kształcenia i dydaktyki, Panią doktor nauk medycznych Agatę Wolską o przeprowadzenie immatrykulacji.
Ślubowanie. Wstępując do społeczności akademickiej Wyższej Szkoły Inżynierii i Zdrowia w Warszawie, ślubuję sumiennie zdobywać wiedzę i dbać o godność studenta i dobre imię uczelni. Przyrzekam postępować zgodnie z ideami humanizmu, tradycjami tolerancji oraz obyczajami społeczności studenckiej.
Szanowni Państwo, drodzy studenci, rok akademicki dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi uważam za otwarty. Gaudeamus!